Cześć, witam Was w parku linowym Gibon w Rewalu. Będziemy teraz testować trasę szarą. To jest taka trasa bardziej odpoczynkowa z tyrolkami. Zobaczymy, co na niej jest. Trasa oczywiście jest, zaczyna się tak jak fioletowa, czyli wysokość tam będziemy mieć z 10 metrów. A żeby dostać się na nią, musimy mieć 1,45 m z wyciągniętą ręką, tak żeby łatwo się przepinać asekurację sobie. Dobrze. Jesteśmy na miejscu. Tu jest, leci fioletowa, tutaj będziemy mieć szarą, a tutaj czarną. Czyli przepinamy się. Tak jest. Pierwszy będzie tyrolka. No to jedziemy. Naprzemiennie jest. Gibonik na dole. Lecimy. Uhu. Niebieskie linki oczywiście. Chwytamy się. O. Następna. Oczywiście tyrolka. Czyli niepotrzebnie sobie zapinałem. Czyli jedziemy dalej. No ta trasa będzie właśnie bardziej tyrolkowa. Tam przeszkody też będą. Naprzemiennie oczywiście pamiętamy. Tak, zakładamy na uszka. Hop. Tak. Siadamy, kucamy i jedziemy. Uhu. Hop. Yeah. Park nam udostępnia naprawdę sporo tras, bo mamy tych tras z 10, licząc czarną połączoną z fioletową będzie tych tras 11. A teraz będziemy mieć co? Huśtawkę. Przeciąganie huśtawki. Naprzemiennie wbijamy się w asekurację. Aha, będzie przeciąganie jak nic. Hop. Hop. Okej. Dobra. Zaliczone. Tutaj już wpinamy się. Pyk. Okej. No i tyrolka. No to jedziemy. Uhu.
Okej. Dobra, mamy zaliczoną. Teraz będziemy mieć co? Złośliwe belki? Naprawdę? Nie. Tu możemy się bloczkiem wspomagać. Tak. Ale nie powinno być trudno. Albo tu była tyrolka. Tak, a została wymieniona na... Wow! Fajnie. Trapezy takie ciekawe. Te trapezy, bo to są takie nie zygzaki. Trójkąty. Skośne, różne. Bardzo fajne. Zwłaszcza z tymi belami. To ruchome bele. Tak. O. I teraz dosięgnij. Oj. Jest. Hop. Okej. Okay. Teraz co, dyby? Przejazd na dybach. Dalej nie wiem, jak się to nazywa. Muszę gdzieś wyszukać. Dobra. No to co? Jedziemy. Dobrze. Zaliczona przeszkoda. Teraz co nas czeka? Okej, teraz będziemy mieć tyrolkę, tak? Ja się zastanawiam nad przeszkodą. A to przecież tyrolka. Uhu. Hop. Dobra. Oczywiście w linku, w komentarzu macie linki <laughs> do innych tras nagranych w tym parku. Jest tego naprawdę sporo, więc ja już padam z zmęczenia, tak dużo tego jest. To nie jest łatwe tyle przejść. To jest 10, 11 tras do nagrania. Mam nadzieję, że wszystkie się znajdą. Udadzą się. O, tu mamy nie tylko trapezy, tylko jeszcze trójkąty poziome. Pyk. Okej. Hop. O. Dobra, zaliczone. Ujuj. Ojoj. Tutaj będziemy mieć X Herkulesa, zgadza się? No. X Herkulesa. Czyli co, musimy wow.
Ale ktoś ma tam.
Przeskakiwać z jednego na drugi. Ciekawe. Uhohoho. No, fajne.
Trzeba jak najwyżej się chwytać. Tak. Jak najdalej. Dobra. Teraz przechodzimy i jak najwyżej. To wtedy będziemy jakoś tam stabilizować. Nie wiem dokładnie, jak przechodzić tą przeszkodę. Pierwszy raz się spotykam z nią. Ło! A jest tych przeszkód tu sporo. Więc... Dobra. I teraz musimy wyjść trochę wyżej. Tak. Hop. O. Dobra, jesteśmy. Okej. Co teraz? Siatka typu U. To już prościzna. Tak jest. Hop. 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 Dobra. Zaliczone. No i teraz będzie okna. Dobra, no to lecimy okienkami. Widzę, że ouch, opona też będzie. Hop. O, najlepiej sobie przybliżać okienka. Teraz przez oponkę. No to tak do środka sobie wejdę może. Lepiej będzie. Przybliżę sobie okienko. Hop. Okej. Hop. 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 Yeah. Dobra. A tu co to jest? Dobra. Nie mam pojęcia, co to jest. Przyciągamy sobie. Jest niebieska linka. To jeździ. O. Wow, co to jest? Jeżdżąca kłoda? Bloczek? Dobra. Nie wiem, co to jest. I jak się zabrać za to. Dobrze. Tak. Nie wiem, może siąść na tym? Huh. O. O. Uhu. Raczej powinienem siąść na tym. O.
Oj, oj. No tak. Na to powinienem siąść bardziej. Nie. Przemiennie. Dobra, lecimy. Dalej teraz birmański. Hop. Dobry. No to. O, jeden wyżej. O, specjalny. Tak widzę, że jeden niżej, drugi wyżej. Więc trudność jest większa. Hop. Nie będzie tak łatwo. O, teraz wyżej. Znowu się zniżamy. I znowu wyżej. Widzę, że te nówki są, czy te żółte są tak wyższe. Okej. Pyk. Pyk. Dobra. Hop. Bo tu jeszcze dalej trzeba było. Hop. Okej. Dobra. Wow, wow, wow. A to co? Tu jest walec Finlaysona, to było normalnie w innych parkach się nazywa. A tutaj będzie jakiś wielki walec. Tak. No to stajemy. Jedziemy, obracamy walec. Uhuhu. Hop, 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 hop. Dobra. Zaliczony wielki walec. Dobra. I co dalej? O, Gibon! Mam przyjemność lecieć trasą Gibona. Tak. Ładny napis. Gibonik. Zdjęcie można tu robić na tle Gibonika. O, można się trzymać tego. Fantastico. Wow. Dobra.
No i co? Będzie już koniec. Tak. Mamy jeszcze zejście po palu. No to lecimy w dół. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie. Jeżdżę po parkach. Odwiedzam je w całej Polsce i pokazuję, jak się można na nich bawić. Dobra, dzięki wielkie, na razie.